Dziwny jest ten świat. I tak zacznę ten film. A nawet go tak nazwę. Jako ludzie na tym świecie powinniśmy ułatwiać sobie życie. No tak przynajmniej powinno być i tak się też mówi. Ułatwiaj sobie życie, będzie ci prościej, bo po co utrudniać, nie? A jednak lubimy się okłamywać. Okłamywać i też sobie jednak trochę utrudniać pewne sprawy. Bo na przykład nie lubimy nazywać pewnych rzeczy po imieniu, bo, bo nie wypada, bo jak nazwiemy to inaczej, to się tego boimy. A mimo tego robimy pewne rzeczy, nazywając je inaczej. Taki trochę mindfuck, ale zaraz się rozwinę, o co mi w ogóle chodzi. Chodzi mi generalnie o to, że boimy się stwierdzenia piramida finansowa i bronimy się od tego rękoma i nogami. Przy czym sami pracujemy na etacie, czy w fabryce, czy nawet wspieramy ZUS. Boimy się powiedzieć i przyznać do tego, że coś polecamy, bo przecież to jest naganiactwo. Przy czym kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt razy dziennie, albo nawet i w tygodniu, potrafimy pochwalić się, jak fajną koszulkę czy zegarek sobie kupiłem, podając nawet nazwę sklepu, albo nawet, nie wiem, polecając komuś, patrz, jaki zajebisty film jest w ogóle w kinie. Byłeś? Boimy się, brzydzimy się i nie chcemy totalnie się przyznać do tego, że pracujemy na czyjeś marzenia. Przy czym sami obrażeni wstajemy z rana do tej pracy, idąc do niej, mówiąc, że mało zarabiamy. I do tego jeszcze dodając, że popatrz, a szef kupił sobie nowy samochód. To kutas. Nie ma opcji nawet, żebyśmy powiedzieli, że świetnie manipulujemy. Wolimy jednak nazwać to mam świetny dar przekonywania. Nie lubimy, wręcz nienawidzimy sprzedawać. Przy czym każdego dnia ładnie uśmiechamy się, mijając sąsiadkę na klatce lub uśmiechamy się pięknie do obsługi za kasą w sklepie.
Manipulacja to zło.
Krzyczymy, po czym odwracamy się i w specyficzny sposób wysławiamy się do swoich bliskich, do rodziny, dzieci czy ukochanego, ukochanej, po to, aby zrobili coś w zamian za coś. Przeważnie z korzyścią dla nas. I myślę, że ten cytat Niemena na samym początku, który rzuciłem, dziwny jest ten świat, idealnie tu pasuje. Bo dziwny jest ten świat. A może bardziej nie świat, a sami ludzie. A wystarczy tylko zacząć się zmieniać. Mentalnie. A wszystko staje się zauważalne. Zaczynamy lubić sposoby zarabiania, te proste, te inne sposoby zarabiania. Zaczynamy twierdzić, że jednak manipulacja jest bardzo dobra, jeżeli umiemy ją wykorzystać. Tak, żeby zrobić komuś dobrze, żeby poprawić czyjś byt, żeby uwolnić kogoś z czegoś. Jednak ta manipulacja jest dobra. Zaczynamy wykorzystywać ją bardziej w tej regule win-win, żeby każdy wygrywał. Zaczynamy mieć marzenia i sami zaczynamy je realizować, zaczynamy sami po nie sięgać. Co najlepsze przy tym wszystkim, uwielbiamy się sprzedawać, bo rozumiemy, po co to robimy. Aby jak najwięcej ludzi nas widziało, bo Zaczynamy chcieć mieć wokół siebie ludzi dobrych, świadomych, pozytywnie racjonalnych i głodnych życia, głodnych więcej.